W kolejnym zadaniu chcemy odpowiedzieć sobie na pytanie, ile musimy do siebie dodać kolejnych wyrazów pewnego ciągu geometrycznego, aby otrzymać liczbę 315. No i my wiemy jeszcze, że pierwszy wyraz tego ciągu to będzie 5, iloraz wynosi 2. No i my tak naprawdę, jeżeli pytamy ile wyrazów, to znaczy, że poszukujemy liczby, która kryje się pod literką n. Czyli przede wszystkim, jeżeli znamy sumę pewnej liczby wyrazów w ciągu, znamy Sn, to wykorzystamy sobie ten wzór, bo oczywiście Q wynosi 2, czyli jest różny od jedynki. No to podstawmy. Sn wynosi 315. Mamy dalej tak, wyraz pierwszy, czyli 5 razy 1 odjąć Q znamy, wynosi 2 do potęgi n przez 1 odjąć Q, czyli 1 odjąć 2. No i to musimy sobie obliczyć. Czyli mamy tak, 315 równa się 5 razy. Na razie licznik zostawimy w spokoju, odjąć 2 do potęgi n, 1 odjąć 2 to będzie minus 1. No i na początek pozbądźmy się tej piątki, czyli obustronnie podzielimy sobie to równanie przez 5. No to tak, 315 podzielić przez oczywiście 5 to będzie 63, czyli 63 równa się 1 odjąć 2 do potęgi n przez minus 1. Następnie pozbędziemy się tej minus jedynki, czyli pomnożymy obustronnie przez minus 1. 63 razy minus 1 to minus 63. Tu nam pozostanie 1 odjąć 2 do potęgi n. Następnie 1 przeniesiemy na stronę lewą, czyli mamy minus 63 odjąć 1 równa się minus 2 do potęgi n, czyli minus 64 to minus 2 do potęgi n. Następnie obustronnie pomnóżmy sobie przez minus 1, czyli 64 to 2 do potęgi n. No i zauważcie, że 64 można zapisać jako 2 do pewnej potęgi. No bo jeżeli 2 podniesiemy do potęgi szóstej, to otrzymamy 64. Zatem zauważcie, że teraz tutaj mamy takie same podstawy. Zatem, żeby po obu stronach były takie same liczby, no bo tutaj mamy ten znak równości, to znaczy, że wykładniki także muszą być takie same, czyli n wynosi 6 i to będzie to, czego właśnie szukamy.